Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu pod tytułem Porozmawiajmy o Polsce. Organizatorami dzisiejszego spotkania są osoby prywatne, sympatycy partii Polska jest jedna, dla której hasłem przewodnim jest Bóg, honor, ojczyzna. Naszym i Państwa gościem dzisiaj jest pan Witold Gadowski, polski dziennikarz, autor książek i niezależny publicysta. Przywitajmy go brawami.
Dzień dobry. Jak miło Państwa widzieć w niedzielę po obiadku. Wszyscy po obiadku? A, to mam nadzieję, że będziecie mieć siłę teraz do rozmowy. To ja się bardzo cieszę. Ja mam kawunię, więc jest wszystko jak trzeba. Ech. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mówić, żeby wam nie namieszać, dlatego że już się dowiedziałem, że tu jest dawny zabór rosyjski, za Prosną jest pruski, a ja jestem z austro-węgierskiego. Więc nie wiem, czy nie będzie pomieszania języków, ale dzięki temu możemy się y, trochę pointegrować i, i pomyśleć o naszym wspólnym losie, czyli Polsce. I skoro kościółek zaliczony, obiad zjedzony, więc teraz możemy y, się trochę pomęczyć wspólnie pytaniami. Ja chwilkę pomówię, bo ca- cały koncept tych spotkań jest taki, żeby rozmawiać z Państwem. Bo dzięki temu, że z Wami rozmawiam, to kradnę Wasze pomysły. Staram się je spisywać, notować, budować z tego program. Wydaje mi się, że to jest pierwszy w ogóle taki projekt, który powstaje całkowicie od dołu, w którym nie ma już mniemanych geniuszy, wodzów, którzy, którzy stworzą wszystkie wspaniałe programy, tylko budujemy ten program od Wieruszowa, od mojego Zakopanego, od różnych miejsc, w których się spotykam, rozmawiam i okazuje się, że ludzie nie są tak zaczadzeni propagandą jak w dużych miastach. No sam teraz mieszkam w dużym mieście, nie w, nie w stolicy na szczęście, to wiem, no po prostu słyszę, słyszę co mówią, tak? I od razu jak rozmawiam jak lekarz, bo ja trochę się wyczuliłem i jestem jak lekarz. Jak rozmawiam, to wiem, T V N leci w domu.
Prze- niedawno jeszcze czułem, gdzie leci T V P. Teraz to się niestety, ta choroba się rozlała i ciężko lekarzowi stwierdzić, na co choruje pacjent. Choruje na to samo już wszędzie. A nawet zacząłem wyczuwać odmianę Republika ostatnio. Odmianę Republika. Bo Republika to też ciekawe, ciekawe medium, bowiem urodziło się dwa miesiące temu. Przynajmniej pamięć tego środowiska jest taka jak pamięć królika. Czyli dwa miesiące w tył. Bo gdyby była dłuższa, to by trochę się wstydzili mówić razem z rolnikami. My zawsze chcieliśmy dobrze dla rolników, mówi były minister rolnictwa. To się zastanawiam, czy on już nie pamięta, że był ministrem? Czy też jak był ministrem, to tak mu kopano dołki pod, pod jego działaniem, że on nic nie mógł zrobić. Naszym problemem jest krótka pamięć. Problemem narodowym, problemem historycznym. Dlatego nie funkcjonuje u nas obiektywna, czasami bezwzględna koniecznie, opinia publiczna. Nie funkcjonuje, bo mamy pamięć złotej rybki. Przynajmniej oni w to wierzą. Wychodzi Jarosław Kaczyński i mówi: tworzymy ruch wolnych Polaków i będzie marsz wolnych Polaków. Wolnych to znaczy będą powoli chodzić? Bo tylko z tym kojarzę termin wolności w tym środowisku. Była pandemia. Można było udowodnić, czy jest się wolnym, czy nie. Jasno każdy widział, kto jest człowiekiem wolnym. Wtedy Jarosław Kaczyński chodził na cmentarz, a my nie mogliśmy chodzić na cmentarz. To jest wolność. Jakby Państwo mieli wątpliwości, to to jest wolność. Wtedy kazali nam zakładać y, wszystko jedno co. Mogliśmy sobie za, za, zakładać celuloid. Byleby zakładać, bo wtedy byliśmy zgodni z rozporządzeniem prezesa Rady Ministrów. A jednocześnie mówiło się cały czas o przestrzeganiu konstytucji. Tymczasem paragraf trzydziesty drugi obowiązujący ciągle Konstytucji z tysiąc dziewięćset, dobrze mówię, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku precyzuje: nie wolno prześladować ze względu na poglądy, rasę, religię, preferencje intymne. Tam to jest ujęte inaczej. A więc, jeżeli na podstawie badań naukowych, wnikliwej lektury źródeł, ktoś nabrał podejrzeń, że nie chodzi o zdrowotność i nie będzie nosił maseczki, bo się nie będzie zachowywał jak głupek, To wlepiano mu mandat, ale wlepiano tylko w momencie, jak się nie spierał. Ja miałem kilkukrotnie taki przypadek, idę sobie ulicą, staje radiowóz i policjanci mówią: dzień dobry panu. Lepiej, bo kiedyś mówili obywatelu. A teraz mówią: dzień dobry panu. Pan nie ma maseczki. Ja mówię, o jakąś troskę o moją obywatelską postać przyjęła policja. Informuje mnie, że nie mam maseczki, podczas gdy ja wiem, że nie mam maseczki. Mówię, nie potrzeba mi patrolu policyjnego, żeby mi uświadomił, że nie mam maseczki. A trzeba nosić maseczkę. Mówię, trzeba, a na jakiej to podstawie? Jest rozporządzenie prezesa Rady Ministrów. Ja mówię, no oczywiście, ale czy panowie mieli kursy prawa w Legionowie, czy tam w Słupsku, w tych swoich alma mater? Pewnie. To wiecie, że jest hierarchia aktów prawnych. No pewnie. Jakim aktem najważniejszym w Polsce jest? Jaki jest akt najważniejszy w Polsce? No, konstytucja. Potem podrapaliśmy ustawy, a potem no, rozporządzenia Rady, prezesa Rady Ministrów. Ja mówię, to jest akt trzeciego rzędu. Tak jakby trzeciej kolejności odśnieżania. A więc jeżeli pokazuję panu, że artykuł trzydziesty drugi zakazuje prześladowania za poglądy, a moje poglądy oparte na doświadczeniu nauki mówią, że ta, ten przedmiot na twarzy nie chroni przed niczym, co najwyżej przed opluciem przez współziomka, a my nie mamy zwyczaju narodowego opluwania się na odległość, to nie będę tego nosił, bo nie będę się upokarzał. Ponieważ to jest upokarzające, jak się zaczynam, rysy twarzy mam, jakie mam, takie mi Pan Bóg dał, mógł dać lepsze, ale dał takie, ale różnimy się tym, że każdy wygląda inaczej. A z biegiem życia, doświadczenia, ta twarz się rysuje całkowicie już indywidualnie. Więc jak wszyscy noszą maseczki, to znaczy mogą się ponumerować. Nie muszą się już nazywać Kowalski, Gadowski czy jakoś tam, tylko numer jeden, numer dwa, numer trzy.